Jest oto gwiazda dzisiejszego odcinka. No widzicie? To jest troszkę za mało, więc dobijemy powietrza premium. <laughs> Jest oto gwiazda dzisiejszego odcinka. Może jeszcze nie kończącego, ale musimy kombajn zabrać na gospodarstwo do brata, ponieważ trzeba zaczepić dla nowego właściciela stół do rzepaku, bo znajduje się na gospodarstwie numer trzy. Trzeba dopompować, widzę powietrze w lewym kole. Ostatnio Malina, jak ogląd-, przyjechali oglądać, za, za nie mógł akumulator, no ale to jest wina, że kombajn praktycznie dwa lata był nieużytkowany. W żniwa tylko pojeździł dwa trzy dni. No i po prostu trzeba było go doładować, wszystko chodzi, zaraz odpalamy i jedziemy. No widzicie? To jest troszkę za mało, podejrzewam, że dziś będzie niespełna półtora bara, więc dobijemy powietrza premium. <laughs> No i dobra, mamy już zaczepiony wózek i możemy wyruszać w drogę na gospodarstwo numer trzy.
Także startujemy. O, tata robi pamiątkową fotkę. I jedziemy. A tutaj stoi godny następca malinowej rakiety. Czeka na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. O, tutaj E V kropka com. Gdzieś krańcówka od załączania mocarni nie odłączyła. Trzeba będzie przejrzeć wtyczkę, kontaktem zapsikać. Często tak jest w tym modelu. Lecimy. Ostatni przejazd szoka w malinowej rakiecie. Trochę łezka wokół się kręci, no ale nie ma co przeżywać. Coś się kończy, coś zaczyna. Rozwijamy się, trzeba się cieszyć z tego. No ogólnie my jesteśmy osobami, e, które no dość mocno przywiązują się do swoich maszyn. Ogólnie do wszystkiego, co posiadamy. No ale no niestety, no kombajn stoi zbędny. E, także na trzy nie ma mowy wyjazdu, bo nie ma odbioru. Druga sprawa, ciężko znaleźć kombajnistę jakiegoś ogarniętego. No i tak to wygląda i się rozstajemy. Mam nadzieję, że nowemu właścicielowi posłuży też dość długi czas. Ogólnie malina idzie na około sto hektarów do kolejnego właściciela. Myślę, że to nie będzie dla niej problem, gdzie u nas ostatnie trzy lata e, z awariami i bez e, potrafiła wykosić nawet dwieście siedemdziesiąt hektarów, więc służ maleńka, dalej. Będzie brakowało mi twojego wycia. Powiem wam tak. Bardzo prosty kombajn. Jeżeli chodzi o awaryjność maliny, a do Fendta, malina miała mniej awarii niżeli Fendt. No i tak to wygląda, no. Sprzedajemy ze względu na to, że po prostu na nasze hektary jest zbyt małym kombajnem. Trzeba byłoby kombinować uprawy różnego typu, buraki, kukurydza, rozkładać to wszystko.
Więc padła decyzja taka, a nie inna. No i jedzie w świat. Była wystawiona w lutym tamtego roku. Był klient, trochę za drogo było. W żniwa miał być kolejny klient i od tamtej pory cisza była. Jakoś chyba na przestrzeni listopada, jak byłem chory, było dwóch chłopaków, brat pokazywał kombajn, nie zdecydowali się, niby się podobał. Aż teraz przyjechał kupiec i po prostu mówi, że bierze, że mu się podoba. Coś tam potargował z tatą i mamy oto właśnie sprzedaż zakończoną. Jedni mówili, że się ten kombajn nie sprzeda, inni, że dobra maszyna, tylko musi poczekać na swojego nowego właściciela. I taka jest prawda, cierpliwy kamień ugotuje, bo mogliśmy oddać też w rozliczenie, ale po dużo mniejszych pieniądzach, niż jeżeli dzisiaj za nią dostaliśmy. I to nie jest kwota dziesięć tysięcy czy piętnaście, tylko dużo wyższa, także nie będę tutaj mówił o jakiej kwocie, ale decyzja trafna, że został do upartego na naszym gospodarstwie i, i jak to się mówi, tanio skóry nie sprzedam, tak? I włączamy światełka, koguciki chodzą, chodzą. Dajemy wichru. Mamy drugi bieg, trzeba będzie zatrzymać się. Przeważnie wyjeżdżam na trzecim biegu, ale wiecie, to jest lato, żniwa, wysokie temperatury, olej jest ee, po prostu w wyższej temperaturze i nie męczymy tego sprzętu. Także stajemy, zatrzymujemy się, włączamy bieg i rura. O, akurat policja stoi. I lecimy dalej. No i wjechaliśmy na gospodarstwo. Tam stacjonuje stół. Trzeba tutaj się jakoś odczepić ładnie i zaczepić header, porozkręcać, spiąć stół, zapiąć i po prostu kombajn będzie już czekał na nowego właściciela. Dobra, odczepiamy się.
Krzywo stoi wózek. Chyba się nie uda za pierwszym razem. A może? Uda się. Nie, troszkę do tyłu musimy skorygować. Pyk. A dlatego, że żeśmy w kółko jechali. No i tak ciężko jest wyrobić. Praktycznie by wszedł, ale po co się męczyć. Trzeba zawsze, pamiętajcie, prosto podjechać. Chytry dwa razy traci. Myli mi się z aksjalem, do góry to na dół. <laughs> No i dobra, wyjeżdżamy. Ale mały header, ja pierdykam teraz się wydaje. Jak człowiek się przesiadł na, na kloca czterysta koni. Oto jest różnica, wam powiem. Dobra. Idziemy to wszystko pozapinać. Tylko ja nie mam rękawic jak zwykle. Na początek zabezpieczę sobie tylko header. Wałka i tak nie będę podłączać. A dlaczego? Bo muszę włączyć ee, zespół żniwny i poluzować wariator, aby rozkręcić go i zdemontować pasek. Ale to zaraz wszystko zobaczycie. Idziemy po szmatkę, powyczyszczać wszystko, więc do usłyszenia. No i dobra, mamy tam bok ściągnięty, tutaj pipka, rezerwa. Eee, I lecimy zaczepić stół. O, zobaczcie, myli mi się z aksjalem, do góry to na dół. <laughs> Do góry to do góry, na dół to na dół, a w aksjalu jest odwrotnie.
Strasznie na dworze wieje i nic nie słychać, dlatego nie nagrywałem, bo powiem wam, że nie szłoby tego nawet słuchać i oglądać, trzeba by wyciszać muzykę. Także jest zapięte i zaraz włączymy i sprawdzimy, czy e, kos, kosy boczne działają. Jeżeli działają, to zwalamy header na wózek i będziemy do garażu wjedziemy. Coś zaczęło padać, mrzy, trochę kombajn zmoknie, no ale taka pogoda jest ostatnimi czasy i nic nie poradzimy. Coś tam brat wyjechał rozsiewaczem posprawdzać, czy działa wszystko, coś nie działa monitor w rozsiewaczu, ale co dokładnie to nie wiem, więcej szczegółów wam zdradzę albo w kolejnej części odcinka, albo już w kolejnym filmie. Także do usłyszenia. Jak widzicie, niby wszystko nowe, ma choć bezawaryjnie, a jakieś pierdoły po prostu co chwilę wyskakują, więc nic nie poradzimy. Ten, co pierwszy zjeżdżał z lawety, ściąga ostatni header. Łukasz za kierownicą mówi, daj się przejechać. To niech sobie jedzie, a ja trochę poględzę. E no, z boku prima sort, malina, kurde. Job twoja mać. Robimy zdjęcie.
No i dobra, mamy niuńkę odczepioną, zabezpieczone bolce i musimy wyjechać przyczepami, żeby ją pod dach schować, bo niby nowy właściciel ma przyjechać dziś w nocy albo jutro szósta rano, także tak to wygląda i nie przedłużając, chowamy, gasimy i niech sobie czeka. Operacja zakończona, przyczepy przestawione, wjeżdżamy kombajnikiem pod dach, bo nie wiadomo, czy przyjadą, ma coś padać. O, zobaczcie, krańcówkę już dotknęliśmy, już E V kom się nie pali, gdzieś się po prostu przycina, przyśnie działa. Jest wszystko zrobione, poprawione. No i dobra. I niech sobie stoi, maleńka. Dziękuję, do widzenia. I mamy noc, kończymy odcinek. Brat Tomek właśnie wybył C V X sto pięćdziesiąt na gospodarstwo numer dwa po H L-kę ósemkę, bo trzeba zrobić przegląd łącznie z H L-ką szóstką, w której robił właśnie dzisiaj hamulce, zmieniał z tyłu bębny oraz nowe szczęki, bo szczęki mieliśmy nowe, ale nie były nominalne, a na bębny nowe są nominalne zero osiem, a mieliśmy jedynki, po prostu nie chciały wejść. Zrobił hamulce, bo już po prostu nie hamowała, słabe hamowanie było. Musi szczepić ósemkę z szóstką i jutro rano wyjedzie na przegląd, bo przyczepy są potrzebne do wożenia nawozów już od, po weekendzie. Nie ma jeszcze odezwu od nabywcy maliny, kiedy będzie i o której. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i widzimy się w załadunku. Na razie.